Żeby ktoś was mógł pokochać, wy musicie pokochać sami siebie. Jeżeli tego nie zrobicie, to tak naprawdę wszystko będzie leżeć. Powiedzmy, rzadki scenariusz, ale znajdziecie sobie chłopaka, dziewczynę, którego pokochacie i chcecie oddać mu wszystko. Całego siebie, całą swoją uwagę, cały, cały swój czas, wszystkie swoje pieniądze, poświęcić się po prostu dla tej drugiej osoby. Wiem, bo też tak kiedyś zrobiłem, ale to w innych odcinkach opowiadałem. I w pewnym momencie zderzacie się z sytuacją, gdzie zaniedbujecie siebie. I problem jest w tym, że nawet jak daliście wszystko tej drugiej osobie, to nagle dostajecie taki limit, gdzie już nie możecie dać więcej, bo zaniedbaliście sami siebie i później, nawet jak macie osoby, które was kochają, nawet jak macie osoby, które wy kochacie, w pewnym momencie zderza się taka sytuacja, gdzie albo oni was zostawią przez to, że zaniedbaliście sami siebie, jesteście takimi nieudacznikami w tym przypadku, bo po prostu sami nad sobą nie pracowaliście, albo zostaną przy was, ale przez to, że wy zaniedbaliście całkowicie sami siebie, oni będą musieli się dostosować do ciebie i albo poświęcić swoj, swój czas, albo poświęcić swoją energię, albo poświęcić swoje pieniądze, zasoby, ewentualnie swoje samopoczucie względem tego, że będą musieli was podnieść na tym duchu, będą musieli wam pomóc w tym i tak naprawdę mimo tego, że cały czas chcieliście dobrze, to na samym końcu i tak wychodzi na to, że zrobiliście źle. Przez to, że zaniedbaliście sami siebie. W życiu mamy tylko siebie, pamiętajcie o tym i mamy osoby, które was kochają, mamy osoby, które wy kochacie, ale na sam koniec liczycie się wy, bo jeżeli wy będziecie zaniedbani, to te drugie osoby albo was zostawią, albo będą musieli się do was dostosować i będą wam musieli pomóc. I wtedy zaniedbujecie tak naprawdę wszystkich. Jeżeli wy osiągniecie jakiś sukces, to będziecie mogli w stanie pociągnąć wszystkich innych do tego, żeby ten sukces osiągnąć, więc starajcie się pracować jak najwięcej nad sobą, bo jak zaczniecie pracować jak najwięcej nad sobą, jesteście w stanie swoim przykładem, tak jak na przykład ojciec daje przykładu dziecku, tak jak na przykład matka daje przykład dziecku i w tym przypadku to jest takie, że jak mama powie synowi, że sport to zdrowie, to jest co innego niż jak mu pokaże, że sport to zdrowie i będzie cały czas ćwiczyć, będzie tym przykładem zdrowotnym dla tego syna, to on wtedy będzie widzieć, że faktycznie sport to zdrowie, a nie tylko tak mówią. I w tym przykładzie tak samo jest, czyli pokażcie to, że dbacie o siebie, że dbacie o tą drugą osobę, stawiacie mimo wszystko siebie na pierwszym miejscu, tylko i wyłącznie dlatego, żeby ta druga osoba mogła też stawić siebie na pierwszym miejscu, nie ciebie, tylko siebie i ona może z ciebie brać przykład, jak po prostu iść wyżej i to nie chodzi mi czysto o ścieżkę na przykład pieniędzy, tylko bardziej o rozwijanie, ach, tylko bardziej o rozwijanie po prostu samego siebie, charakteru takim, jakim chcielibyście być. Wiem, że to był krótszy odcinek, ale mam nadzieję, że przemówiłem wszystko, co powinno tutaj być powiedziane. Trzymajcie się, widzimy się w następnym.